Dwie konieczne zmiany w kadrze. Michał Probierz przejął polską kadrę w bardzo trudnym momencie. Przed nim trudne wyzwanie i oczekiwane zmiany w zespole, o które wprost mówią eksperci. Oczekuję postawienia nowych fundamentów, żeby ten zespół miał nowy szkielet. Niektórzy piłkarze, którzy rozegrali po pięćdziesiąt spotkań w tej kadrze, zostali tak naprawdę zweryfikowani negatywnie. Twierdzi Kuba Polkowski, dziennikarz Kanału Plus Sport. W programie Przegląd Ligowy padły konkretne argumenty w kontekście koniecznych zmian w reprezentacji. Nie przypomina sobie zbyt wiele dobrych meczów Jana Bednarka, którego bardzo prywatnie lubię, ale na poziomie reprezentacyjnym cały czas mam jakieś zarzuty względem jego. To samo Karol Linetty, który ostatnio dostał szansę. Chciałbym zobaczyć nowe rozdanie, podkreśla Polkowski. Reprezentacja Polski wymaga zmian, ważne zadanie Michała Probierza. Dziennikarz wymienia też nazwiska ewentualnych nowych twarzy w kadrze. To między innymi Kamil Grabara, Dawid Kownacki, Mateusz Łęgowski, Jakub Piotrowski. Atmosfera wokół kadry wiemy jaka była, należy to też oczyścić. Spotkać się, żeby w końcu mówili o samej grze, a nie o konfliktach, które targają tym zespołem wewnątrz. Też myślę, że warto kilka nowych postaci wprowadzić, dodaje Adrian Heluszka. Wyniki w eliminacjach Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego nie muszą być wyznacznikiem pracy nowego selekcjonera. Nie rozliczałbym Michała Probierza za wyniki w tych eliminacjach. Niech buduje zespół na baraże, nie widzę już szansy na tym etapie rozgrywek, ocenia Polkowski.